Dzisiaj przyjrzymy się operacji, która dosłownie wstrząsnęła posadami europejskiego świata przestępczego. To historia największego w historii Unii Europejskiej uderzenia w siatki narkotykowe, a wszystko, co ciekawe, zaczęło się w Polsce.
I żeby było jasne, to nie była jakaś tam zwykła policyjna akcja. Skala była tak ogromna, że polskie służby nie miały wątpliwości. Ich słowa? Największe uderzenie w przestępczość narkotykową w historii Unii Europejskiej. Już samo to zdanie pokazuje, z czym mamy do czynienia. Skala jest, no, wręcz niewyobrażalna. Mówimy tu o prawie dziewięciu i trzech dziesiątych tony, tony gotowych narkotyków. To tysiące kilogramów śmiertelnie niebezpiecznych substancji, które dzięki tej akcji nigdy nie trafią na ulicę.
Ale to, co naprawdę szokuje, to ilość przejętych prekursorów chemicznych. Mówimy o tysiącu ton substancji. Tak, dobrze słychać. Tysiąc ton. To materiał, z którego przestępcy mogliby wyprodukować setki kolejnych ton narkotyków.
Uderzenie nie ograniczyło się tylko do przechwycenia towaru, o nie. W ramach tej operacji zlikwidowano dwadzieścia cztery nielegalne laboratoria, takie prawdziwe fabryki śmierci rozsiane po całym kontynencie.
A cała ta misternie zaplanowana, skoordynowana akcja doprowadziła do aresztowania ponad osiemdziesięciu pięciu podejrzanych w jednej chwili w kilku krajach Europy.
No dobrze, ale jak to w ogóle możliwe, że operacja o tak gigantycznym zasięgu zaczęła się od jednego lokalnego śledztwa? Otóż okazuje się, że wszystkie drogi prowadzą do Wrocławia.
Cała historia zaczyna się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To właśnie wtedy policjanci we Wrocławiu wpadli na trop pozornie legalnego, ale jednak bardzo podejrzanego schematu importu chemikaliów. Przez dwa lata śledztwo puchło i rosło, aż pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku stało się jasne. To sprawa międzynarodowa, która wymagała zaangażowania Europolu. No i w końcu wielki finał tej układanki, szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zsynchronizowane uderzenie w kilku krajach naraz. Trzeba przyznać, że ta siatka przestępcza działała z głową. Ich sukces opierał się na niezwykle sprytnym i, można powiedzieć, wyrafinowanym modelu biznesowym. Zobaczmy, jak to wszystko funkcjonowało. Ten schemat był prosty i, no cóż, genialny w swojej zuchwałości. Krok pierwszy. Legalny import gigantycznych ilości chemikaliów z Azji, głównie z Chin i Indii. Krok drugi. Polska stawała się takim centrum logistycznym, gdzie te wszystkie substancje przepakowywano. Krok trzeci. Stąd prekursory ruszały w podróż do tajnych laboratoriów w Europie Zachodniej. I na koniec krok czwarty. Produkcja narkotyków syntetycznych na masową skalę.
A co dokładniej powstawało w tych laboratoriach? Cóż, grupa specjalizowała się w produkcji jednych z najbardziej pożądanych, a zarazem niebezpiecznych narkotyków syntetycznych. Mowa o M D M A, czyli popularnym ekstazji, amfetaminie oraz niezwykle groźnym katynonie. To tym zalewali europejski rynek.
To jasne, że rozbicie tak rozległej i tak dobrze zorganizowanej siatki wymagało bezprecedensowej współpracy międzynarodowej. Można śmiało powiedzieć, że powstała prawdziwa policyjna koalicja.
Na czele tej koalicji stanął oczywiście Europol, który wszystko koordynował. Ale sukces był możliwy tylko dzięki ścisłej współpracy służb z sześciu kluczowych krajów. Polska, gdzie wszystko się zaczęło, odegrała tu kluczową rolę, ale siły połączyły z nią także Niemcy, Holandia, Belgia, Hiszpania i Czechy.
A teraz skupmy się na tym jednym kluczowym dniu, szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, dzień, w którym lata śledztwa znalazły swój wielki finał w jednej potężnej akcji.
I wtedy nadszedł ten moment. O tej samej godzinie, w tej samej minucie, setki policjantów w czterech krajach naraz, w Polsce, Niemczech, Belgii i Holandii, ruszyły do akcji. Ta precyzyjna synchronizacja była absolutnie kluczowa. Chodziło o to, by nikt nie zdążył nikogo ostrzec, zniszczyć dowodów czy po prostu uciec.
Żeby uzmysłowić sobie skalę tej mobilizacji, wystarczy spojrzeć na Polskę. W działania na terenie samego naszego kraju zaangażowanych było blisko czterystu policjantów. czterystu ludzi w jednej akcji.
Uderzenie się powiodło. Ale co dalej? Przejdźmy do konsekwencji tej operacji i tego, co ona właściwie oznacza dla przyszłości walki z przestępczością narkotykową.
Podejrzanym postawiono naprawdę bardzo poważne zarzuty, w tym udziału i kierowania zorganizowaną grupą przestępczą oraz, oczywiście, wytwarzania znacznych ilości narkotyków. A co im za to grozi? Nawet do dwudziestu lat pozbawienia wolności.
Co ciekawe, śledczy bardzo wyraźnie rozróżnili role w tym całym procederze. Wobec czterech kluczowych postaci uznanych za mózgi operacji sąd zastosował najsurowszy środek, czyli trzymiesięczny areszt. Pozostali, choć wciąż pod poważnymi zarzutami, otrzymali łagodniejsze środki zapobiegawcze, takie jak poręczenia majątkowe, dozór policyjny i zakaz opuszczania kraju.
Jaki jest więc długofalowy wpływ tej operacji? Po pierwsze, to potężny cios w europejski łańcuch dostaw narkotyków syntetycznych. Zlikwidowanie dwudziestu czterech laboratoriów i aresztowanie liderów niszczy zarówno zdolności produkcyjne, jak i struktury dowodzenia. A co chyba najważniejsze, ta akcja ustanawia zupełnie nowy standard dla skutecznej transgranicznej współpracy policyjnej.
To bez wątpienia jest historyczne zwycięstwo, ale jednocześnie, no właśnie, zmusza do refleksji, co ta operacja mówi nam o przyszłości przestępczości zorganizowanej w Europie i o wyzwaniach, które tak naprawdę dopiero przed nami wszystkimi stoją.